Siemaneczko, z tej strony Przemek, ja was witam w Bruderach. Yy, dzisiaj żniwa. Jak widzicie, tam muci sąsiad Sławek, ma żniwa. Tu muci sąsiad Ksawery, również ma żniwa.
Skończyłem ja już.
Yy, po której yy, jedzie na drugie pole, bo już skończył tutaj kosić. A ja mam tutaj moje, nie przeszkadzajcie sobie tym yy, tutaj prawdziwym cienikiem. Tu widzicie fędziora z przyczepą, wózek i kombajn Claas pod tytułem tak samo żniwa, koszenie rzepaku.
Na twój i mój niech wpadają. Na twój i mój.
Wpadajcie na mój kanał i oczywiście do Ksawerego na kanał, bo też się może znajdzie drugie koszenie.
Za tydzień będzie.
E, pilnujcie się, bo za tydzień będzie koszenie u Ksawerego jęczmieniu. Albo rzepaku, nie wiem. A my nie przerywając, tutaj otwieram klapę. Zostawcie pod tym łapeczkę w górę, subskrybujcie nasz, mój kanał. I oczywiście tych dwóch moich braci kanał. Jak widzicie, tutaj stoi Claas Lexion. Tu widzicie Lexion. Lexion trochę mniejszy, ale na kołach. Zaczynamy żniwa. Czekajcie sobie, ja podjadę tylko. Tu jedzie yy, Massey Ferguson z przyczepą już na drugie pole. A my dobra, nie przerywając, kosimy ż-, yy, ten yy, rzepak. Patrzcie, jeszcze tutaj sobie rozstawimy i mucimy rzepak. Yy, czekajcie, ja sobie postawię tak. Tutaj będziecie widzieć przybliżenie. Yy, tutaj widzicie mucenie. Yy, oczywiście, czekajcie, bo widać mój palec. Tu widzicie mojego yy, klasiora Lexiona muci. Ładny, ładny zbiór rzepaku. Ohoho. Jest problem, bo się zerwał yy, wałek. Specjalny od mucenia. To nic. Postawimy go sobie tutaj na wózek. No nie. Widzicie? Już zacząłem drugi raz żniwo, mucenie. Yy, patrzcie, tam na drodze się wysypuje sąsiad. Yy, dobra. My tutaj zaczynamy kosić. Patrzcie, jak trudno kosić, kurde. Wiecie co? Bo rzepak mi się spalił. Niechcący. Rzepak mi się... Rzep... Yy. Patrzcie. Czekajcie, ja się zatrzymam i wam pokażę, jak sąsiad... Sąsiad Sławek będzie wyjeżdżał y, ciągnikiem.
Tu widzicie, sąsiad Ksawery zostawił kombajn. A my zobaczymy, jak sąsiad Sławek wyjeżdża ciągnikiem. Czekajcie, przybliżenie. Patrzcie, jaka ciągnik gigantyczny. Patrzcie, Waltra wyjeżdża. Ale szybko ciśnie. Kurde. Dobra, my nie przerywając wracamy. Co miałem wam powiedzieć, że tutaj ten rzepak mi się niechcący spalił. No dobra, ale to nic nie przerywa. Widzicie, koło zostało tutaj. Yy, tu jest moje pole, gdzie ja pierwszy raz zasiałem rzepak. Patrzcie, widzicie? Tam jedzie sąsiad Ksawery. A tutaj widzicie... Kurwa. I tutaj widzicie... Yy, patrzcie, ja wam pokażę to z bliska, że spalona jest... Spalony jest rzepak. Yy, później na drugie pole będziemy jechać. Mucić rzepak. Tam, gdzie muci właśnie sąsiad Sławek. Tam będziemy jechać później kosić. Tam będziecie nas mnie widzieć. Dobra, ja tutaj wycofuję, już widzicie, parę ton jest. Wjadę sobie teraz tak, bo to jest tylko mniejsze pole. To jest tylko moje mniejsze pole. Powiedz im, żeby się zamknęli. O, jak trudno się muci, widzicie? Tutaj jest górka, więc... Yy, patrzcie teraz. To jest mniejsze pole, więc tam się nie bójcie. Mniejsze pole yy, rzepaku, więc to nic. Patrzcie, teraz się tutaj wpindolimy klasem. E, później zobaczycie, e, może e, podczas żniw pszenicy zobaczycie nowy kombajn. E, na gąsienicach może, nie obiecuję, że to będzie na gąsienicach. Tu widzicie fędzior. Znowu. Czekajcie, położę sobie może kamerę przed fendem, gdzie będziecie widać fajne ujęcie klasa. Ten klas będzie niedługo stał u sąsiada Sławka na gospodarce, więc tu się nie bójcie. A co ja bym wam poradził, jakby kamera była w ten sposób? Byście widzieli y, ujęcie kombajna, jak muci. Y, patrzcie, jak ładnie, fajnie, klasie. Oj, widzicie? Spadła mi kamera. O, trochę mi widać palca, ale to tam nic. I tu widzicie klasa, y, który muci dalej. Teraz wjedziemy tak, wymucimy sobie tak. Czekajcie, cofnę trochę. I mucimy dalej. To jest klas, więc nie przejmujcie się. On trochę... On tam w ogóle nic nie kosztował. Kosztował z parę tysięcy. Yy, rura jest inna. Yy, bo się odłamała.
Nie widzieliście tego, jak się odłamała rura. Ale się odłamała, więc zespawaliśmy z sąsiadem Sławkiem inną rurę. Gdzie ten kombajn będzie właśnie u sąsiada Sławka stał. No to praktycznie będzie jego kombajn. Bo do mnie dojdzie nowe, nowe sprzęty dojdą. Będziecie też mieli nagrane, jak dochodzą nowe sprzęty, jak kupujemy. No i dobra, to jest mniejsze pole, więc tam się nie bójcie. Yy, Gdzieś z pięć hektarów może. Nie no, nie mówię, że to jest z pięć hektarów. Tylko gdzie jest dwadzieścia hektarów, ponad dwadzieścia, ponad trzydzieści hektarów. Dobra, mucimy to szybko. Klasie Lexion muci. To jest żniwa, dobre żniwa. Czekajcie, bo trochę oddalę, żeby było widać fajne ujęcie tego klasa. I widzicie, no i co dalej? Yy, wózek nie zdąży... Nad yy, drabinę nie zdążyłem zamontować. Czekajcie, bo co... Wbił się ten. No i dobra, jeszcze tu zostało jeden pasek do przejechania. Ja to przejadę szybko klasem Lektionem i jedziemy dalej mucić. Mniejsze pole rzepaku, szybko kosimy rzepak. No i dobra, rzepak skoszony. Wykiprujemy, zobaczycie teraz, będziecie mieć ujęcie fajnie. Wykiprowanie kombajnu. Patrzcie, jak ładnie rura się otwiera. I sypiemy! Patrzcie, jak sypie się rzepak. Pójdziemy trochę dalej. Patrzcie, jak ładnie wysypuje się. Patrzcie. No jeszcze bym chciał zrobić ujęcie z wózkiem. To poczekajcie, trochę się odsuniemy i to są moje nabytki. Gdzie reszta stoi? No gdzie stoi? W garażu. Wysypujemy rzepak. Dobra, teraz patrzcie, jak ładnie się zamyka rura. O kurde, czekajcie. Zamykamy zbiornik. Podnosimy header. Dobra. Kurde, czekajcie. Czekajcie, zrobimy takie ujęcie. Nie wiem, czy to się postawi na fenda. Mój telefon. Dobra, widzicie? Czekajcie. Czy to jest dobre ujęcie? Macie dobre ujęcie na ten. Jak będę odszczepywał yy, wózek z headerem. No i dobra. Trochę się trudno można odczepiać. Yy, zobaczymy, jak dojdzie ten nowy do mucenia. No cicho, kurwa. Czekajcie, bo nie mogę otworzyć. Dobra. Wyciągany header. Ładnie.
Podczepiamy, będziecie też mieć widok, jak podczepia się klas. Tam możecie widzieć, tam podziwiajcie mojego kota, który walczy z psem. Ale wiecie, tak żeby nie było. Kot i tak wygra, bo kot jest lepszy. Kto lubi psy, niech się nie urazi. Też kocham psy. Na, na swojej gospodarce mam psów. I to chyba z pięć. Nie no, z cztery. Z cztery i pół. No i dobra. Cofamy klasiorem. Ładnie wyjeżdżamy. Widzicie urok klasiora, jak wyjeżdża. Dobra, biorę teraz telefon. Patrzcie, jaki klasior. Czekajcie tylko sobie czas nagrywania włączę. I jedziemy klasiorem. Patrzcie, jak ładnie wywróca się klas. Jedziemy klasiorem. Szybko klas pędzi, pędzi przez ulicę. Trochę tu widzicie, jak wózek lata. Header, sorry. Będziemy go poprawiać, bo może nam wylecieć niechcący i się... No i zgubimy ten header, bo tutaj jest tak, że się nie da. Y... Czekajcie, bo na mnie komary też siadają, kurde. Patrzcie, samochód jedzie, musimy zjechać. Dobrze, że będzie ten klas lekcjon. O, i widzicie, header się wywalił. No ale to dobrze, że ja jestem tu. No i dobra, i pędzimy klasem mucić dalej. O, patrzcie, tu się biją znowu moje stworzenka. A my jedziemy. Będziecie podziwiać sąsiada, jak wraca y, Waltrom. Kurde, znowu się wywalił. Ale wiecie, bo to jest tak zrobione, że to jest header taki. I tu widzicie klasa? A tu mojego sąsiada, który wraca Waltrom. Widzicie, jak pędzi z pełną. A my teraz musimy jechać powoli, powoli. Żeby mi header nie wyleciał. No i zawsze jak wyleci, to wyleci, nie? Ważne, że jedziemy yy, dalej mucić. Bo to jest daleka droga, nie mogę jechać tak sobie z wózkiem, z headerem. Bo tam stoi mój daleko fent, a my jedziemy dalej mucić kombajnem. Patrzcie, ładnie, ładnie się zrata. Jedzie. Ale też będziecie nagrywane mieć. Sorki, że to powiem. Drugi raz będziecie mieć nagrywany nowe nabytki, które do nas dojdą. Będziecie mieć akcja dzielenie się. Patrzcie, tu jedzie sąsiad klasem, lekcjonem. A nam jak zwykle się wózek wywali. Patrzcie, jaki lekcjon duży. Koło takiego malutkiego przejeżdża taki bydlak.
Skończyć? No i
Dziękujemy za dzisiejszy odcinek i zostawcie dużo, dużo łapeczek w górę Przemkowi i lecicie, lecimy, lecimy po więcej.
i tak samo Sławkowi. Do widzenia, na razie, cześć.